Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu. Briefingu, którego głównymi gośćmi, uczestnikami są pan Adam Hofman, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, pan Mariusz Antoni Kamiński, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej i ja, Dawid Jackiewicz, kandydat do Parlamentu Europejskiego z Dolnego Śląska i Opolszczyzny. Najpierw chciałbym bardzo serdecznie podziękować kolegom, którzy przyjechali dzisiaj, aby wesprzeć moją kampanię wyborczą. Za chwilę ruszamy dalej w odwiedziny dolnośląskich miast. Odwiedzimy Oleśnicę, Trzebnicę, być może jeszcze dzisiaj zdążymy Wołów. Nasza kampania wyborcza polega również na tym, że podejmujemy działania profrekwencyjne. Chcemy namawiać do udziału w tych wyborach. Uważamy, że to jest niezwykle istotne, aby uczestniczyli w tych wyborach nasi sympatycy, nasi zwolennicy i wszyscy obywatele. Decyzje, które zapadną w Parlamencie Europejskim jeszcze w tym roku, są tak ważne i tak strategiczne dla przyszłości naszego kraju, iż nie można pozostawiać tych spraw, tych decyzji ludziom przypadkowym, ludziom, którzy znajdą się w Parlamencie Europejskim przez przypadek, tylko dlatego, że frekwencja jest bardzo niska. Ale o szczegółach bardzo poproszę, aby powiedzieli pan Adam Hofman i później Mariusz Kamiński.
Szanowni Państwo, Dolny Śląsk wraz z Opolszczyzną, ale Dolny Śląsk jako ta główna część okręgu do Europarlamentu miał, jak zaczynaliśmy przygodę z Unią Europejską, przy pierwszych wyborach 7 mandatów. W tej chwili ma 5. Jest niezmiernie wielka szansa, żeby miał 6. Jest niezmiernie wielka szansa, żeby miał 6, bo Prawo i Sprawiedliwość walczy tutaj o 2 mandaty i dzięki dobrej kampanii lidera listy Dawida Jackiewicza ma na to szansę. W związku z tym ja bym gorąco chciał zaapelować nie tylko do zwolenników Prawa i Sprawiedliwości. Wierzę, że oni pójdą ukarać Donalda Tuska żółtą kartką, ale do wszystkich wyborców innych ugrupowań, mniejszych ugrupowań na centroprawicy, żeby nie marnowali swojego głosu, nie tracili tego głosu na partie, które i tak nie przekroczą progu, a zagłosowali na partię zmiany, na Prawo i Sprawiedliwość, na Dawida Jackiewicza. Dlatego, że tylko wtedy Dolny Śląsk ma szansę na 6 mandatów, co mocno wzmacnia siłę tego regionu. I w związku z tym wszyscy ci, którzy chcą, by ten region był silny, powinni oddać głos na Prawo i Sprawiedliwość, bo tylko my mamy tutaj szansę zwiększyć liczbę mandatów o 1. Co więcej, jak Państwo zapewne wiedzą, istotną bolączką tych wyborów jest frekwencja i także od frekwencji na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie będzie zależeć, czy ten mandat następny do Dolnego Śląska będzie. Czy bez względu na kolory partyjne, bez względu na sympatie polityczne, chyba wszystkim na Dolnym Śląsku zależy, by frekwencja była jak najwyższa, bo wtedy ten szósty mandat, czyli ta siła Dolnego Śląska w oczach Polski, siła Dolnego Śląska w oczach Europy ma szansę wzrosnąć. I za chwilę Dawid Jackiewicz przedstawi pomysł, jak zwiększyć tą frekwencję. Jedyny możliwy pomysł w tych wyborach. Nie ma innych pomysłów na zwiększenie frekwencji niż coś, co zaproponuje za chwilę lider naszej listy.
Ja bym chciał jeszcze tylko na koniec dodać jedną rzecz, że my mamy w tych wyborach możliwość, mówię o mieszkańcach Dolnego Śląska, mówię my, dlatego że jak Państwo pewnie wiedzą, spędziłem tu dużą część swojego życia i na studiach, i później. Tak jak tu jestem, to zawsze bardzo mówię to z taką, no, czuję się tutaj jak u siebie, ale mieszkańcy Dolnego Śląska mają możliwość wyboru. Wyboru między ludźmi, którzy znają się na specyficznym obszarze życia, na przykład na kulturze. Zajmują się, tak jak chociażby pan minister Zdrojewski, kulturą i pewnie o to będą walczyć w Parlamencie Europejskim. Kultura jest ważna, ale w tej chwili z punktu widzenia Polski najważniejsza jest inna rzecz. Bezpieczeństwo energetyczne. Najważniejsza jest energetyka. I człowiekiem, który właściwie jest twarzą polskiego pomysłu na Unię Energetyczną w Polsce, nie tą wyśmianą przez kanclerza, przez komisarza Oettingera Unię Energetyczną Tuska w Europie, która jest Unią Europejską Energetyczną, która jest dla Polski po pierwsze szkodliwa, po drugie już wyśmiana, tylko na polską Unię Energetyczną, czyli na pomysł, by Polska była bezpieczna, na gazoport, na 5 punktów, które zaproponowaliśmy, czyli na szybkie dokończenie gazoportu, na Baltic Pipe, na to, byśmy mogli czerpać ropę, te Odessa Brody, na wszystkie pomysły, które zgłosił Dawid Jackiewicz. Twarzą tego bezpieczeństwa energetycznego w Polsce dzisiaj jest nasz były minister skarbu, a także twórca programu energetycznego Dawid Jackiewicz. Więc jeśli macie do wyboru między bezpieczeństwem a kulturą, stawiajcie na bezpieczeństwo, stawiajcie na Jackiewicza.
Muszę przyznać, że z dużą przyjemnością odwiedzam dzisiaj Wrocław i Dolny Śląsk, aby wesprzeć w ostatnim tygodniu kampanii Dawida Jackiewicza, bo to jest człowiek, który najlepiej reprezentuje nasze hasło: służyć Polsce, słuchać Polaków. Dawid jako były wiceminister Skarbu Państwa, ale również wiceprzewodniczący Komisji Skarbu Państwa jest naszą twarzą w dziedzinie bezpieczeństwa energetycznego. To on jest twórcą programu Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o energetykę. I to on służy Polakom właśnie w jednym z tych najważniejszych, kluczowych kwestii, kiedy mówimy o wyborach do Parlamentu Europejskiego. A przed nami w Europie, w Parlamencie Europejskim również będzie w następnej kadencji olbrzymia batalia na temat bezpieczeństwa energetycznego, w której Dawid Jackiewicz będzie dobrą twarzą Polski, będzie godnie reprezentował Dolny Śląsk. Ale to również człowiek, który słucha Polaków. Już do legendy przeszło to, ile spotkań odbył Dawid Jackiewicz, że jego kampania jest naprawdę bezpośrednia, że ma małe i duże spotkania i duże miejscowości i te mniejsze miasteczka i wioski. Jest wszędzie, słucha, cierpliwie odpowiada na pytania. Dlatego przyjechaliśmy dzisiaj tutaj mu pomóc, rzeczywiście odwiedzić jedno miasto po drugim i rozmawiać z ludźmi, bo chcemy, aby frekwencja była jak największa. Bardzo nam na tym zależy i mamy nadzieję, że dzięki temu Mieszkańcy Dolnego Śląska, ale również Opolszczyzny, głosując na Prawo i Sprawiedliwość, głosując na lidera listy Dawida Jackiewicza, również to doprowadzi do tego, że rzeczywiście ten region będzie miał 6 mandatów, co ostatnio taka sytuacja nie miała miejsca. Więc stawiamy na Dawida Jackiewicza, stawiamy na człowieka, który służy Polsce i słucha Polaków. Jedziemy robić kampanię. Ostatni tydzień, mam nadzieję, że zmobilizujemy wielu mieszkańców Dolnego Śląska i Opolszczyzny do oddania głosu. Ale Dawid ma zdecydowanie bardzo dobry pomysł, jak tą frekwencję zwiększyć.
Dziękuję. Drodzy Państwo, ja chciałbym na tej ostatniej prostej, w ciągu tych najbliższych dni, które wiemy o tym doskonale, rozstrzygają o decyzjach wyborczych naszych rodaków, obywateli, mieszkańców Dolnego Śląska i Opolszczyzny. Chciałbym na tej ostatniej prostej, rozumiejąc, że decyzja jest tak naprawdę decyzją wyboru pomiędzy dwiema najsilniejszymi formacjami politycznymi i dwiema wizjami rozwoju Europy. Pomiędzy wizją proponowaną przez Prawo i Sprawiedliwość, a wizją proponowaną przez Platformę Obywatelską, odrzucając skrajności w postaci ruchu Palikota i tym podobnych. Więc skoro wybór jest pomiędzy tymi dwiema wizjami, pomiędzy dwiema formacjami mającymi największe szanse, proponuję, abyśmy przygotowali jeszcze w tym tygodniu debatę jedynek, tylko dwóch. Zapraszam pana Bogdana Zdrojewskiego do tego, aby siadł do stołu ze mną i odbył debatę na różne tematy. Nie tylko o kulturze, nie tylko o bezpieczeństwie energetycznym, na których się znamy i mamy coś więcej niż przeciętny kandydat do zaproponowania. Proponuję, abyśmy odbyli kompleksową dyskusję o wszystkich kwestiach związanych z funkcjonowaniem Parlamentu Europejskiego i Unii Europejskiej. Dajmy wyborcom, za Państwa pośrednictwem, dajmy wyborcom możliwość podjęcia ostatecznej decyzji, na kogo, na którego z kandydatów i na jaką wizję Europy mają zagłosować w tym tygodniu. Nie pozostawiajmy szans frakcjom radykalnym, które proponują rzeczy oderwane od rzeczywistości, nie mające nic wspólnego z interesem naszego kraju, z interesem Polski. Panie Bogdanie Zdrojewski, wyzywam pana na pojedynek słowny. Proponuję, abyśmy starli się w debacie, merytorycznej debacie o przyszłości Europy. Mam nadzieję, że nie odrzuci pan tej propozycji, że tych kilka dni, które pozostały do wyborów, spożytkujemy w ten sposób, działając profrekwencyjnie właśnie.